Cześć, z tej strony Sanvone i witam was w kolejnym odcinku z serii San gra w. I tym razem coś, czego jeszcze nie było. Może też super nie wpisuje się wam w dotychczasową fabułę mojego kanału pod względem serii, ale naprawdę jest to gra, którą dosyć długo już sobie ostrzyłem ząbki. Szczęśliwie święty Mikołaj, ponieważ byłem grzecznym chłopcem, sprezentował mi to w tym roku, dzięki czemu będę mógł sobie trochę popróbować nie zginąć. I wpadłem na pomysł, jak sobie grałem już poświątecznie, że może to być bardzo dobry pomysł, żeby nagrać sobie te moje tutaj próby, <laughs> ponieważ idzie mi tragicznie, a nawet tragikomicznie. Grałem na razie z 2 godziny, zdążyłem już chyba 3 czy 4 razy zginąć trzema postaciami. Znaczy mam łącznie dwie, ale jakby 3 podejścia, bo w jednym podejściu udało mi się odnaleźć save pointa, że tak to nazwę, dzięki czemu po pierwszej śmierci grałem dalej. No i chciałem właśnie zobaczyć, póki jeszcze się uczę, to na pewno nie jest żadna forma poradnikowa, na pewno to nie jest żadna pokazówka, jak należy grać w tą grę i tak dalej. Ja póki co grałem, no, 2 godziny teraz już będą, bo było 119 minut. Wiem, jak się steruje postacią, jak się chodzi, chyba to jedyne, co mogę powiedzieć, co wiem, jak się robi. Kiedyś oglądałem na YouTubie dosyć dużo Don't Starve u paru YouTuberów, więc mam jakąś wiedzę, tylko z tego, co widzę od tamtego czasu, gdy jeszcze oglądałem i się lepiej w tej grze orientowałem, minęło bardzo dużo czasu, wiele wody w Wiśle upłynęło, a co za tym idzie, wiele patchy wydano do tej gry, dużo rzeczy się pozmieniało. Jak widzicie, mam też niepodstawową wersję Don't Starve Reign of Giants, czy Giants w sumie, mój angielski oczywiście magnifique. I mam możliwość załączenia tych wszystkich opcji pogodowych, tamtego deszczu, nie deszczu i innych takich anomalii, których na razie z tego nie będę korzystać, ponieważ ja jestem nowy w tej grze, bo co innego jest jednak oglądać, o czym się <laughs> przekonałem, to boleśnie na własnej skórze. Tym bardziej, że tamte pierwsze dwa podejścia mi tak fajny świat wygenerowało. Miałem na przykład jedno miejsce, w którym miałem 8 uli, w innym miejscu na przykład miałem 5 czy 6 stawów, po prostu takie skupiska fantastyczne były, że nic, tylko grać i no, niestety, no, najpierw zabił mnie głód, pomimo że w plecaku miałem chyba z 10 porcji jedzenia, nie zdążyłem kliknąć. Drugim razem zabiła mnie noc, pomimo że w obozie byłem nad ogniskiem i nie potrafiłem go, myślałem, że uda mi się go kliknąć, nie udało mi się trafić opałem w ognisko, bo to jest <laughs> jednak, kurczę, trudne, nie ma tam żadnych takich poświetleń i tak dalej. Powinienem zrobić Pochodnie, ale spanikowałem. No a za trzecim bodajże razem to było San uczy się walczyć i mnie po prostu złe potwory z tego świata zabiły. <laughs> Więc mówię, no myślę, że wyjdzie to taka fajna, z tego fajny materiał, no chyba, że nie wiem, że nagle jak załączę YouTube'a, to będzie odwrotność tego i nie będę w ogóle już tutaj ginął. No mówię, jak trochę grałem, mam na razie dwie postacie. Mamy, to jest Willow i Wilsona. Może na razie zagram z Wilsonem, jak on mi zginie, to wtedy zacznę to ognistym początkiem Firestarter. Ona jest o tyle lepsza, że ma przynajmniej tą zapalniczkę i wtedy bym nie ginął z powodu nocy, no ale wszystko zaczniemy od początku, tak jak trzeba. No i teraz w sumie tak się zastanawiam, bo tutaj jest dosyć chwila trwa generowanie tego świata, więc chyba zobaczymy się już w tym świecie. No i jesteśmy. Tu od razu widzę, mamy nasionka, trochę kwiatków pozbieramy. Tak, teraz takie rzeczy podstawowe. Widzę, że tutaj już mamy dwa stawy. Ja jestem wielkim fanem właśnie akurat u tych osób, co oglądałem, one nigdy nie korzystały tak bardzo z łowienia ryb, a ja jestem bardzo wielkim fanem. Znaczy bardzo chciałbym takie coś zobaczyć, jak to będzie się sprawdzało. Dobra. No na razie powiem, że tak nie widzę zbytnio krzemieni, flintu, co może być <laughs> nieciekawie, jak się ten trend utrzyma. No i zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Wiem mniej więcej, jakie na początek muszę poznajdować surowce, żeby w ogóle ruszyć z bazą. Chciałbym na początek wybudować sobie te lepsze ognisko, które potem nie muszę go na nowo za każdym razem budować. A do tego będę potrzebował kamień, ale żeby wybić w sumie kamień, to będę potrzebował kilof, a jak na razie nie zanosi się, żeby... Okej, tu jest jakiś pan świnka tutaj jest. Właśnie w jednej grze też miałem bardzo fajną lokację, bo w wiosce świń byłem. Więc miałem super protekcję, mówię, tak, to wszyscy tam jakiejś Wikipedii czy coś tam czytałem. Ja, tak, to jest najlepsze miejsce, jedno z lepszych miejsc, ponieważ w razie czego to one ci pomogą się bronić i tak dalej. To mówię, no to jestem w domku, pierwsza gra i aż tak fajnie. A na razie powiem <laughs> szczerze, fajnie nie jest, bo brakuje mi mocno obecnie kamieni. I w sumie to jest taka skrawek mapy, biom, w którym środowisku, w którym raczej nie spodziewałbym się na występowanie dużej ilości kamieni.
A bez, niestety, ojej, bez krzemienia nie ruszymy, bo nie zrobimy siekiery, nie zrobimy to kilofu, czy kilofa i no nie będziemy mogli wydobywać tych kolejnych surowców potrzebnych nam. Więc na razie się to średnio zapowiada. Tym bardziej, że poprzednie naprawdę te światy, co były tutaj generowane, były naprawdę fantastyczne. Ja więcej sobie wymarzyć nie mogłem na to, ile na tą grę, i na ile znam tą grę, więcej prosić nie mogłem. I dobra, i widzimy, że z tej strony jest koniec mapy. I mam nadzieję, że nie zaznaczyłem jakiejś opcji, że ten świat będzie strasznie mały, bo jeżeli będzie strasznie mały, to ja po prostu tutaj umrę i to będzie koniec tej przygody i to nawet nie będzie bardzo moja wina. A chciałbym, żeby to była moja wina. Znaczy, no nie chciałbym, ale najpewniej tak wyjdzie, że to będzie moja wina, że zemrzemy. O, i jesteśmy w domu. O, i mamy save pointa od razu, co oznacza, że ta seria będzie już dłuższa. Okej, jak tutaj zginiemy, to w tym miejscu się no, odnowimy, że tak powiem, wskrzesimy. Dobra, może zacznijmy. Dobra, mamy siekierkę. Trzeba zacząć zdobywać jedzenie, kurczę. Trochę słabo wyszło, jesteśmy dosyć w plecy, jeżeli chodzi o ten pierwszy dzień. <clears throat> Niestety. Z jedzeniem też jakoś super na chwilę obecną nie stoimy. Chcę to wziąć. Trawy trochę mamy. Nie ma jakiejś wielkiej tragedii, jeżeli chodzi o jej zapasy. Właśnie chciałbym zdobyć przynajmniej jeszcze trochę drewna. Kamienia chyba w ogóle dzisiaj nie, w tym tego pierwszego dnia nie zdobędziemy. Bo jak widzicie na chwilę obecną... Tam w sumie nie sprawdziłem dokładnie, czy tam jest już kraniec mapy. Chyba nie, bo tutaj jest jakiś obrys. Ale pójdziemy może w lewo. Mamy materiały na pochodnie na pewno. Ewentualnie w sumie to też nie byłby głupi pomysł, żeby pierwszej nocy jeszcze eksplorować z pochodnią i podpalając różne rzeczy po drodze, żeby zdobyć może trochę popiołów, trochę węgielków, które się też przydadzą i rozejrzeć się za najlepszym miejscem do założenia bazy. Okej. Czyli jesteśmy już w domu. Wiecie co? To może nawet być, wbrew temu, co powiedziałem przed chwilą, może być całkiem niezły pierwszy dzień, ponieważ mamy tutaj złoto. Jedna sztuka złota jest nam potrzebna do zrobienia maszyny naukowej, czyli takiego budynku, który nam odblokowuje bardziej zaawansowane rzeczy do tworzenia.
Tutaj mamy trochę kamienia. 8 chyba zabraknie. Tak, jeszcze jeden chyba zabraknie mi do dużego ogniska, bo to chyba 12 kosztuje, z tego co pamiętam, ale mogę się mylić. Mówię, w tą grę nie jestem żadnym ekspertem, ale mamy kamień. I mamy więcej kamienia. No, ten kamień zawsze się sprzyda w większej ilości. Dobra, teraz zrobimy to. Podpalimy sobie to. Tak, nie marnujmy dalej tej pochodni, ona się jeszcze sprzyda. Chyba trochę się pośpieszyłem z zapaleniem, bo jeszcze nocy nie ma. Ale to oznacza, że będą przynajmniej... O, już miejsca nie mamy. No, to też z tym miejscem to muszę uważać. Dobra, to na razie podpalimy. Tutaj popodnosimy co się da. Dobra, oj! Wow, wow, wow. Trochę zamarzamy. Okej. Tutaj powinno być nam trochę cieplej od tego. Przynajmniej mam taką nadzieję. Tu jeszcze podpalimy. Oj, chyba podpaliłem jeszcze coś niechcący. Ale mamy mały zapas już przynajmniej tego węgla. Trochę tych prochów. Okej. Najważniejsze, o czym muszę pamiętać, to żeby nie panikować, gdy zrobi się całkowicie ciemno, tylko myśleć trzeźwo, zachować zimną krew. Okej, tu gdybyśmy mogli coś podpalić, to by było fantastycznie, ale obawiam się, że może podpalenie czegokolwiek nie wyjść. Okej, nawet mi takie sztuczki tutaj ładnie wychodzą. Mamy 6 węgielków. Myślę, że jeszcze trochę więcej zrobimy i zaczniemy już w nocy. Oj, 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 oj. Tutaj wydobywać sobie więcej kamienia. W sumie mam już go 20.
Więc myślę, że już na chwilę obecną nam wystarczy. 7 węgielków, dobra. Mamy raczej już taką podstawową, wymaganą liczbę tego wszystkiego zgromadzoną, żeby założyć jakiś obóz. I tu widzę, że mamy więcej złota, ale jeszcze chcę trochę poeksplorować. Na pewno chciałbym zjeść trochę. Tu mamy bardzo dużo i złota, i kamienia. To jest dobra wiadomość, że w jednym miejscu jest to wszystko. Niestety średnią wiadomością póki co dla mnie jest fakt, że nie widziałem jakichś dużych źródeł jedzenia. A pamiętajmy, że tytułem tej gry jest Don't Starve, czyli nie zemrzyj z głodu, jak to lubię sobie parafrazować. Dobra, tu są groby i jest... O Boże. <laughs> Dlaczego gdy nagrywam na YouTube'a, to robi się tak, że pojawiają się nagle bardzo dużo save pointów. Mamy dwa save pointy. Tutaj jest coś... Tu jest siekiera. Wezmę... Uuu, setka! Tu jest jakaś rzecz, która na razie nie jest mi potrzebna. Nie będę jej brał, bo i tak nie mam na nią miejsca. Dobra, weźmy jeszcze tutaj ten środek sobie zbadajmy. Tu jest przejście ładne i wygodne. Jesteśmy w miarę najedzeni, nic mnie jeszcze nie zabiło. Trawę mógłbym w sumie pozbierać, bo to się sprzyda, jeżeli znajdziemy królika. Jeżeli nie znajdziemy, to też na pewno coś z tym porobimy. Czyżby to było... Teraz tak. To na razie wyrzucę. Weźmiemy sobie to. Pickaxe. Dobra, na razie tego pickaxa zostawimy, bo ten ring to powinien sprawić, że pojawią się... Tu są pszczoły, ale na razie nie możemy pozyskiwać. Tu jest woda. Tu są jakieś jagody. Ja potrzebuję w sumie najbardziej biom taki. No tutaj moglibyśmy mieć ryby, tylko problem, że żeby zacząć produkcję, że tak powiem, ryb, to potrzebuję wędkę. Żeby mieć wędkę, potrzebuję jedwab bodajże. Żeby mieć jedwab, potrzebuję zabić pająki. Obecnie nie jestem w stanie zabić pająków.
No, trochę backtrackingu niestety. Szkoda, że też nie ma tutaj żadnej drogi, bo jak się poruszamy po drodze, to poruszamy się szybciej i widzę jakiegoś królika. I tu jest królicza norka, którą chcę czy nie, będę musiał na razie zacząć wykorzystywać, ponieważ jakiekolwiek jedzenie będzie nam potrzebne już niedługo. Bo na razie mam jeszcze dosyć, to nie mamy problemu z głodem, bo jesteśmy jeszcze, bo jest początek gry, jesteśmy mocno najedzeni. Ale z czasem będzie trzeba coraz mocniej myśleć o tym jedzeniu. Już tak myślę, że w perspektywie następnego dnia, jeżeli nie znajdę jakiegoś dobrego miejsca na założenie bazy, o, teraz będzie lepiej, jak będziemy tędy szli, to może być nieciekawie. Dobra, tu jest kolejny królik, jakaś marchewka. Więcej marchewek, trochę borówek. To jest ok, ale to nie jest nic niesamowitego. Ja bym chciał jakieś miejsce może z królikami. To by było jedno z takich moim zdaniem lepszych. Albo jakieś takie miejsce, w którym mielibyśmy bardzo dużo to warzyw. To też można na tym jakoś wyżyć. Tu jest królik. Jakieś marchewki 3 widzę bodajże. A dwie, bo jedną się okazało. Dobra, tu mamy już dobre miejsca do jedzenia. Chwilę obecną tak, tutaj sobie... W sumie jeszcze jest jedna rzecz, którą chciałbym znaleźć, a mianowicie bawoły. Ale na razie to pozbieramy tą trawę, bo trawy bardzo dużo, jak widzicie, schodzi na robienie pułapki na króliki. Na szczęście te pułapki na króliki tak szybko się nie zużywają. Okej, gdzie tutaj ten teren jest dosyć zasobny w króliki, zające i inne uszatowate, więc trochę mi ulżyło, jeżeli chodzi o kwestię wyżywienia. W sumie gałązek też trochę trzeba pozbierać, bo one też schodzą przy produkcji. O, borówki, marchewki, króliki są.
A tutaj widzę, że zaczyna się bagno. I na bagno bardzo chciałbym pójść, ale tam jest bardzo dużo walki. Na razie nie potrafię walczyć jeszcze odpowiednio, więc myślę, że niestety ta emocjonująca wizja Sana giniejącego na bagnie jeszcze nie teraz. Choć na pewno jak będę wchodził wreszcie na te bagno, to tam nomen omen życie stracić będę musiał parę razy. Nie ma innej opcji, naprawdę. Jestem za dużym noobem w tą grę póki co. Okej, tu jeszcze jest trochę trawy. Tu jest dziura robacza. To jest jakby teleport dwustronny między dwoma lokacjami. Niekiedy potrafi fajnie skrócić czas podróży, ale z tego co pamiętam, jakieś statystyki obniża po przechodzeniu. To chyba była zdrowie psychiczne, czyli tutaj ten pomarańczowy zasób, z którym w sumie póki co miałem najmniejsze problemy. Zapal to. W sumie, czy może uda mi się na jednej pochodni na tych 20% jeszcze wyżyć? Byłoby miło. Choć może być trudno. To chyba będzie się krótko palić. Dobra, nie ma tego. Niestety, będzie trzeba jeszcze jedno zrobić. Ale przynajmniej zbierzemy trochę tego. Jeszcze trochę myślę, że węgielku. Ojej, trochę się tutaj rozprzestrzenił ten ogień. No już chyba przyszłej nocy muszę założyć obóz. Teraz podpalimy to. Wiem, że w efekcie bardzo wkurzone na mnie będą potem drzewca, gdy tylko się pojawią. No, ale się zdarza. A my przeżyliśmy kolejną noc. Więc zbliżam się póki co do mojego rekordu, bo na razie mój rekord wynosi tylko 4 dni.
Tutaj mamy pułapki. Tu są mniej więcej króliki. Teraz tak myślę, gdzie co jak. Tu jest safe, tu jest... A tu są ryby. Tu są jakieś pszczoły. Kamień. No tutaj wydaje mi się nie najgorsze miejsce do założenia obozu. Może nie wymarzone, ale też nie najlepsze. Dobra, skoro na razie nie widzę nigdzie bawołów, to bym wziął. To na razie zjadłem te nasionka, ponieważ i tak na razie farmy nie zrobimy. Tu jakiś trup. Choć co prawda trochę nazbierałem niepotrzebnie wtedy tych. Aha, tego na razie nie zrobimy, dobra. Teraz co jest ważne, to pułapki. Tu jest jedna pułapka. Tych pułapek będziemy trochę potrzebowali, jeżeli mamy zrobić tutaj dobrą farmę królików. Tam na razie nie wchodzimy. Borówki i na takie rzeczy. Dobra, tu jest kolejna nora. Jest o tyle lepiej, że jak już te pułapki porozstawiam, to je widzę na minimapie, dzięki czemu potem będę wiedział, gdzie zmierzać, jeżeli chcę jedzenia.